No to w finale na pewno pokazaliśmy się z lepszej strony, co przełożyło się na wynik. Mecz mieliśmy pod pełną kontrolą, nie było żadnych niespodzianek i bardzo dobrze zagraliśmy ten mecz.
Myślę, że zamykaliśmy im wiele takich mocniejszych kierunków. Graliśmy dużo więcej lotek w ataku. No i wygraliśmy.
Na pewno obcokrajowcy, graliśmy z nimi 3 sety na przewagi i tam mogło się zdarzyć wszystko. Mogliśmy tutaj nie być, ale postawiliśmy się z lepszej strony i taki jest efekt.
Myślę, że o wiele ciężej gra się mixta.
Czemu?
Ja od zawsze też.
Dlatego, że z nim?
Nie, ja od zawsze wolałam być sama i grać tryb pojedynczy.